Panie profesorze, kiedy w czerwcu rozmawialiśmy o programie pomocy dzieciom i młodym dorosłym z mózgowym porażeniem dziecięcym, powiedział pan, że dotyczy to tysiąca stu pacjentów. Mówił pan też, że przynosi to konkretne efekty i będzie pan zabiegać o dalsze finansowanie po dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Czy to się udało i czy są pieniądze?
tysiąc sto pacjentów w Wielkopolsce. Mówiliśmy o programie, który istnieje, istniał i te pieniądze do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego roku są. Natomiast na razie wiadomo, że myślimy o tym, co będzie dla, dalej. Z tym, że myślałem o czymś innym. Nie myślałem o tych tysiącu stu pacjentach, którzy żyją w pewnym komforcie w Wielkopolsce. Natomiast myślałem o tych osiemnastu tysiącach w całej Polsce, dla których póki co takich warunków do prowadzenia rehabilitacji nie ma. I tutaj sprawa jest ciągle w toku, nic nie drgnęło do przodu.
Także w czerwcu stwierdził pan, że program mógłby być potraktowany jako pilotaż. Czy rozmawiał pan na ten temat z decydentami?
Tak.
Jakie są efekty tych rozmów? Może pan zdradzić?
Nie ma osoby, która by się nie zgodziła ze słusznością. Dużo trudniej jest z przełożeniem, z monetyzacją. Takie ładne słowo ostatnio się pojawiło. Z monetyzacją. Zgadzam się, tak. Czy to jest dużo droższe? Trochę. Czy są środki na to, żeby za to zapłacić? Trzeba szukać i trzeba je znajdować. To tak to wygląda. Ja nie ukrywam, nie spotkałem się w żadnym, żadnej instytucji, nie spotkałem się z kategoryczną niechęcią, odmową, brakiem zrozumienia. Natomiast żeby jednoznacznie już powiedzieć, że tak, to nie. Natomiast no, nałożyło się na to wiele rzeczy. Nałożyła się zmiana w Ministerstwie Zdrowia, nałożyły się pewne też i inne problemy drążące polską rehabilitację, polską fizjoterapię, system ochrony zdrowia, czyli że wiele, wiele rzeczy na to się nałożyło, że tej decyzji jednej nie ma. Zmiana taryfikacji usług w zakresie rehabilitacji. Myślę, że to są ważne rzeczy, które się, które się wydarzyły. Tutaj mówię może mniej jako lekarz, a bardziej jako konsultant krajowy do spraw rehabilitacji, ale z całą pewnością to być może taka lawina zmian też nie jest dobra. Wszystko musi małymi krokami, ale podążać do przodu.